Dzień dobry, ja się nazywam Agnieszka Skupieńska, a Ty słuchasz podcastu To się opłaca. Dzisiejszy odcinek będzie może mało optymistyczny jak na koniec roku, ale będzie prawdziwy, jak zawsze zresztą, trochę z własnego doświadczenia i trochę też zainspirowany ofertą, a właściwie dwiema ofertami, które przyszły do mnie w ostatnim czasie, bo musicie wiedzieć, że w związku z tym, że mam blog To się opłaca i ten blog na różne hasła związane z pracą w domu, czy z zarabianiem przez internet, czy nawet z programami partnerskimi wyświetla się w Google dosyć wysoko, to zdarzają się ludzie, którzy już nie patrzą, co na tym blogu jest i o czym ja tam dokładnie piszę i w ogóle czy to ma sens, czy to nie ma sensu. Trafiają na jakiś artykuł, który jest wysoko w wyszukiwarce, znajdują mojego maila, no i piszą do mnie jakąś świetną ofertę. No i takie oferty w ostatnim tygodniu dostałam dwie, obie były naprawdę równie rewelacyjne i postanowiłam się z Wami podzielić tymi ofertami, no i podzielić się też pewną refleksją z tym związaną i trochę taką smutną prawdą. Pierwsza oferta była to oferta kogoś, kto próbował mi sprzedać, a właściwie pokazać, zaprezentować jakiś świetny sposób zarabiania, który naprawdę będę mogła zarabiać w domu, prawie nic nie robiąc, i o-, o-, obiecywał mi, że wystarczy, że poświęcę na to cztery minuty dziennie. I tak sobie myślę, kurczę, gościu, cztery minuty dziennie. A co ja mogę zrobić w cztery minuty dziennie? Słuchajcie, co robicie w cztery minuty dziennie? W cztery minuty to ja mogę, nie wiem, zejść po schodach i wejść na górę, bo mieszkam na trzecim piętrze. W cztery minuty to, nie wiem, otwieram skrzynkę mailową i zanim mi się ściągną wszystkie maile, jeżeli jej nie otwierałam od wczoraj, to mniej więcej trwa z cztery minuty. Albo, nie wiem, herbata mi się parzy cztery minuty. To jest coś, co można zrobić w cztery minuty. Ale zarobić, zarabiać pieniądze w cztery minuty? No naprawdę szczerze wątpię. I druga oferta, równie śmieszna i bardzo mnie też rozbawiła. Nie odpowiedziałam na nią po drugim przypomnieniu, dopiero odpowiedziałam, że nie jestem zainteresowana, bo, bo naprawdę czasami szkoda czasu na tłumaczenie ludziom, że to, co piszą, jest całkiem bez sensu. Była to oferta przystąpienia do z kolei programu partnerskiego, w którym polecasz innym jakąś usługę i za polecenie tej usługi dostajesz prowizję. I to ogólnie mechanizm jest ok. Ja z takich programów partnerskich korzystam, polecam wielokrotnie na przykład książki w newsletterze, polecam Wam czasami różne kursy, dostaję za to prowizję, ale polecam coś, co wiem, że w ogóle ma jakiś sens, po pierwsze. Po drugie, że może zainteresować czytelników bloga, że faktycznie sprawdziłam, na przykład przeczytałam tę książkę albo zrobiłam kurs i, i że jest ok, że tutaj można te pieniądze faktycznie na to wydać, bo to ma sens. Tutaj dotyczyło to usługi, której ja nie, z której nie korzystałam, więc to już właściwie na, na wstępie sensu wielkiego nie ma, <laughs> ale, ale co mnie rozbawiło w tej ofercie, to w tym mailu było napisane, że Prowizja jest tam jakaś i wystarczy, że przekonasz trzysta osób miesięcznie do założenia tam, skorzystania z tej oferty, a będziesz miał prowizję dziewięć, zarobisz dziewięć tysięcy euro miesięcznie. I jeszcze było napisane, to chyba niezła kwota, no nie? Czy coś w tym stylu. No i teraz tak, żeby... Ja wiem, że ktoś, kto to napisał, <laughs> miał dobre intencje, bo sobie pomyślał, że o, wiecie, na zasadzie takiego chwytu nigeryjskiego, nie? Jak dostaniecie yy, oszustwa nigeryjskiego, dostajecie takiego maila od jakiegoś tam niby szejka nigeryjskiego, że yy, czy od jakiejś wdowy po, po jakimś królu, że wiesz, muszę tylko, e, mój adwokat mi kazał się z tobą skontaktować, bo masz takie samo nazwisko i muszę tylko przesłać ci pieniądze, bo żeby je ocalić, bo inaczej coś tam, nie? Kojarzycie ten taki przekręt, że nakrę- na, naciąga się w ten sposób ludzi, pisząc do nich takie fałszywe maile. I ktoś myślał, że tak jak żona szejka da jakąś super oszałamiającą kwotę i ja się na to nabiorę, to ktoś myślał, że jak mi da kwotę dziewięć tysięcy złotych w mailu pokaże, to ja się nabiorę, że Jezu, dziewięć tysięcy złotych, dziewięć tysięcy euro jakbym mogła zarobić, to, to jakie to są fajne pieniądze, super fajna oferta, muszę z tego skorzystać. I tutaj moim zdaniem po pierwsze, no to ktoś przedobrzył, no bo to dziewięć tysięcy to jest jakby taka kwota, którą robi na tobie wrażenie, dziewięć tysięcy euro, ale no wiesz, że coś jest nie tak, nie? Czujesz, że coś w tym mailu jest jakaś podpucha, że może to jest nie do końca realne i powiem Ci tak, to jest w ogóle nierealne, dlatego że trzysta osób, żeby skorzystało z jakiejś oferty, mniej więcej, e, powiedzmy, bazujmy na jakiejś tam konwersji średniej, w która jest w e-commerce. W e-commerce jest konwersja między jeden a trzy procent, czyli jeden procent osób, które wejdą w ofertę, wejdą na stronę mojego sklepu internetowego, tak na przykład jak u mnie, czy tam powiedzmy dwa procent, dwa procent osób korzysta z tej oferty, czyli wchodzi na stronę sklepu, dodaje coś do koszyka, kupi. dwa procent. Czyli żeby trzysta osób, dla ułatwienia dajmy, że jeden, będzie nam się łatwiej liczyć w pamięci. Żeby trzysta osób skorzystało z tej oferty i ja bym mogła zarobić dziewięć tysięcy, to ja mogła, musiałabym sprowadzić sto razy więcej, czyli e, trzysta tysięcy osób, dobrze mówię? Czy trzydzieści tysięcy osób? Aż muszę, przepraszam, policzyć na kalkulatorze, bo to jest tak e, niesamowicie bez sensu, co, co tam było napisane, że e, aż trudno w to uwierzyć. trzydzieści tysięcy osób musiałoby kliknąć w link, żeby e, założyć konto. W jednym miesiącu trzydzieści tysięcy osób klika w jakiś link w artykule. To teraz ile osób musiałoby przeczytać artykuł zachwalający na przykład taką usługę, albo zobaczyć banery na moim blogu, które by kierowały do tej usługi, żeby kliknąć w ogóle w ten link. Więc klikalność linków też powiedzmy, że na jakimś poziomie pięć procent, no to znowu, żeby trzydzieści tysięcy osób to było pięć procent, no to wyobraźcie sobie, jak musiałby dużo, jak dużo osób musiałoby przeczytać taki artykuł. Więc ja mam pewność, że ktoś, kto wysłał mi taką ofertę, absolutnie w ogóle tego nie policzył, w ogóle nie ma pojęcia o tym, jak to wszystko działa i w ogóle nie ma szans, żeby on się na tym znał i ta oferta nie ma szans, żeby się udać. I Dlaczego ja w ogóle o tym mówię? Bo to jest, kurczę, takie smutne, że są ludzie, na pewno są ludzie, jestem przekonana, że są ludzie, którzy się na to złapią, którzy powiedzą, że kurczę, dziewięć tysięcy euro mogę zarobić, no to dawaj gościu, biorę tę ofertę, fajnie, to ja będę polecać ten wasz produkt, żeby dziewięć tysięcy euro zarobić. Że jeżeli ktoś mi mówi, że cztery minuty mogę poświęcić i zarobić jakieś pieniądze, to dobra, no to cztery minuty, każdy ma cztery minuty, no to ja spróbuję. Tylko widzisz, to jest tak, że przyzwyczailiśmy się do tego, że w życiu jest mm, coraz szybciej się coś dzieje, coraz szybciej możemy zdobywać informacje. Nie musimy iść do biblioteki, bo możemy książkę mieć, kupić przez internet i mieć e-booka. Nie musimy iść do wypożyczalni filmów, bo możemy włączyć Netflixa. Nie musimy iść do kina, no bo też mamy rzeczy na Netflixie, możemy sobie jakąś tam rozrywkę zapełnić, zapewnić. Nie musimy, kiedyś chodziło się na postój taksówek, bo nie było taksówek na telefon, bo nie było telefonów. A teraz sobie klikam w aplikacji, wołam taksówkę, podaję adres, mogę od razu zapłacić, nie muszę mieć żadnej gotówki, nie muszę w ogóle... Kiedyś chodziło do banku i trzeba było z banku pieniądze, teraz mogę wszystko płacić przez internet. No wiecie, wszystko się dzieje szybciej. I przyzwyczailiśmy, przyzwyczailiśmy się do tego, że różne rzeczy dzieją się coraz szybciej i coraz szybciej i wydaje nam się, że zarobić też można tak coraz szybciej, że ja już nie chcę czekać ileś tam tygodni, nie chcę czekać na wypłatę w ogóle miesiąc, ja chcę zarobić już. I teraz ludzie się łapią takie oferty, na takie oferty, że w pół godziny zarobisz pięćset złotych, albo że wystarczy, że będziesz pracował dziesięć minut dziennie, albo pół godziny dziennie, żeby zarobić na przykład dwa tysiące. I są takie oferty, gdzie ktoś stoi oparty o jakiś drogi samochód i cię zachęca, dołącz do mnie, odezwij się na priv i ci dam informację, jak zarobić duże pieniądze, pracując tylko pół godziny. I teraz pomyśl, tak naprawdę, jeżeli by się nad tym zastanowić, to w jaki sposób w ogóle, tak w ogóle w życiu, w jaki sposób można zarobić dużo pieniędzy? Czytam teraz taką książkę, czytam ją ponownie, ale jeżeli jej jeszcze nie czytałeś, to koniecznie sobie zapisz ten tytuł. Tytuł to jest Fast Lane Milionera. M J DeMarco, który napisał tę książkę, początek może Ci się nie spodobać, bo M J zaczyna od tego, że spotkał człowieka w Lamborghini, kiedy miał szesnaście lat i zapytał tego człowieka, a w ogóle jak, kim ty jesteś? Czym ty się zajmujesz, że cię stać na, na takie auto? No i ten facet mu coś tam odpowiedział i M J DeMarco, autor tej książki, wziął to sobie bardzo do serca i w momencie pisania tej książki on już takie Lamborghini ma. Ale pomijam ten wstęp i pomijam jakby to, co on tam mówi, jak on doszedł do tego sukcesu, bo akurat się załapał na bańkę, bańkę dotcomów, czyli napisał jakiś tam serwis, który potem z wielkim zyskiem sprzedał. Ale to jest nieważne, bo on tam bardzo dużo ciekawych myśli przekazuje w tej książce i między innymi jedna z tych myśli jest taka, w jaki sposób można zarobić dużo pieniędzy, ale tak naprawdę dużo pieniędzy, czyli w jaki sposób możesz zostać milionerem i możesz być bogaty. I to jest tak, albo jesteś znany, jesteś w czymś dobry i jednocześnie jesteś znany, że płacą ci za to dużo pieniędzy, na przykład jesteś jakimś koszykarzem z N B A, ale ten sposób jakby jest dostępny bardzo wąskiej grupie li- ludzi, więc jakby na nim nie ma co polegać. Ale dwie rzeczy, które mogą ci przynieść duże pieniądze, to jest skala albo ranga. I ja się z tym zgadzam, bo albo robisz coś w dużej skali, czyli sprzedajesz y, tanie rzeczy, ale sprzedajesz je milionom ludzi i wtedy możesz zarobić duże pieniądze, albo nawet tysiącom ludzi, albo nawet setkom ludzi, nie? Zależy, o jakich kwotach mówimy. Albo robisz coś, co ma taką y, o wysokiej randze. Na przykład sprzedajesz bardzo drogie y, usługi, bardzo drogie konsultacje niewielkiej liczbie ludzi, ale to są bardzo drogie produkty, nie? Czy bardzo drogie kursy online nawet, ale niewielkiej grupie ludzi i wtedy też ten jakby ta kwota się zbiera. Więc albo y, skala tego, co robisz, i albo, albo duża ranga. I teraz pomyśl, ktoś, kto rekrutuje tak trochę na Jana, bym tak powiedziała, czyli pisze maile, albo zaczepia na Instagramie, albo zaczepia na LinkedInie, bo też mnie czasami zaczepiają, przypadkowych dość ludzi, bo ci ludzie nie wiedzą nic o mnie. Ktoś, kto w ten sposób rekrutuje przypadkowych ludzi. Czy on zapewni ci skalę tego, co będziesz robił, czy on zapewni ci, że będziesz robił coś o dużej randze? No ani jedno, ani drugie. Czyli jeżeli ani jedno, ani drugie, no to jak, w jaki sposób on ci chce dać duże pieniądze? W jaki sposób on zapewni ci coś, co będzie ci dawało, nie wiem, pięć tysięcy złotych, dwa tysiące, czy jakie tam kwoty ludzie obiecują. No nie da się, naprawdę, uwierz mi. Nie da się zarobić szybko dużych pieniędzy. Różne rzeczy w tym czasie, w dzisiejszych czasach możemy zrobić szybko. Tak jak powiedziałam, różne rzeczy się ułatwiają z czasem i coś, co było nie do pomyślenia dla naszych dziadków, czy mój dziadek do tej pory się dziwi, jak mu mówię, że rozmawiałam na przykład z moim bratem, który jest gdzieś tam za granicą, no i że tam sobie rozmawiałam i on tak, tak, to, ale to przez telefon rozmawiałaś? Albo jak ja wyjechałam, wyjechaliśmy do Rosji, to dziadek do mnie dzwonił i najpierw byliśmy w Moskwie, więc dziadek do mnie dzwonił telefonem na telefon do Moskwy i był bardzo zdziwiony, że udało mu się połączyć. No i mówię, no to gdzie dalej jedziecie? No to jedziemy dalej do, do Kazania. Mm, do Kazania, to ja może jeszcze spróbuję, może mi się uda też do was zadzwonić. No więc jak wyjechaliśmy do tego Kazania, dziadek był bardzo zdziwiony, że udało mu się znowu do tego Kazania zadzwonić, chociaż to było tak daleko. Więc różne rzeczy, które są dzisiaj możliwe, a kiedyś nie były możliwe, właśnie dzięki tej technologii, dzięki temu, że coś się zmienia i daje się przyspieszyć albo zrobić, są możliwe, ale zarabianie dużych pieniędzy nadal nie jest możliwe w jakąś chwilę, bez umiejętności, bez poświęconego wcześniej czasu. I wierz mi naprawdę, ja od dziesięciu lat mniej więcej zarabiam w internecie, nawet może nawet trochę więcej niż dziesięć. Próbowałam już bardzo różnych strategii, bo ja mam generalnie taki, takie podejście, że raczej niczemu się aż tak nie sprzeciwiam, dopóki tego nie poznam. Jak trafiam na jakąś nową strategię, na przykład strategię sprzedaży, tam nie wiem, przez jakąś sekwencję e-mail, to myślę sobie, przyglądam się tej strategii, myślę sobie, a może w Polsce by taka strategia też zadziałała, bo to jest jakaś tam strategia e, gdzieś tam z zachodnich rynków, nie? I, i próbuję ją u siebie wdrażam. Trafiam na jakiś nowy sposób zarabiania, tam nie wiem, przez polecenia, sprawdzałam afiliacje, sprawdzałam AdSense'y, sprawdzałam e, zarabianie na e, reklamach, na jakichś tam banerach, na artykułach sponsorowanych, po prostu wszystko, co trafia w moje ręce, co z, b, b, <laughs> znajdę jakiś sposób, no to próbuję, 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 sprawdzam, jak to działa, żeby właśnie jakoś mieć opinię. No i zawsze, absolutnie zawsze, żeby zarobić pieniądze, musisz poświęcić czas, a żeby zarobić duże pieniądze, to musisz naprawdę poświęcić dużo tego czasu. I to, że my, że my widzimy czasami, że ktoś zarobił, na przykład miał jakąś super sprzedaż jakiegoś kursu i zarobił, była taka, jest taka głośna historia, jeżeli sobie wygooglujesz Maciej Aniserowicz, był gościem ostatnio w małej wielkiej firmie. No i ten człowiek mm, sprzedał kursu online za sześć milionów złotych i pewnie parę osób się zdziwi i powie, że to niemożliwe, że on tyle sprzedał. Ja w to wierzę, że on tyle mógł sprzedać, ale my nie widzimy, co za tym stoi, jaki za tym stoi proces, jaki za tym stoi czas i to, że on sprzedał tam w kilkanaście dni pewnie, bo to dwie sprzedaże były po ileś tam tych milionów, więc w kilkanaście dni tych milionów sprzedał, ileś zarobił, to nie znaczy, że to od kilkanaście dni trwało. To był cały bardzo długi proces, który za tym stał. I, i zastanawiam się, i to jest takie trochę smutne, dlaczego my, my jako ludzie mamy w sobie to, że chcemy coś już i że wierzymy, że to już jest możliwe, że już, że już nam się coś należy, że ktoś nam coś da, ktoś nam da jakąś drogę na skróty, pokaże nam, że jest w ogóle jakaś droga na skróty, której do tej pory, nie wiem, nie znaleźliśmy, że ktoś przyjdzie, w ogóle zapuka do nas do maila albo do wiadomości prywatnej na Facebooku i objawi nam tą jakąś prawdę, do której my do tej pory nie mamy dostępu, a jacyś ludzie gdzieś mają dostęp i on nam to powie i my na tym zrobimy pieniądze. Dlaczego nie wierzymy, że na przykład możesz w tydzień albo w miesiąc nauczyć się grać na pianinie i wygrywać konkursy chopinowskie i osiągać to, co jest niedostępne dla zwykłych śmiertelników, a jest dostępne dla jakiejś małej grupki wybranych, wybranych. Dlaczego nie wierzymy, że można to zrobić w sporcie, że na przykład teraz się zaczął sezon skoków narciarskich i że ja sobie pójdę na treningi, miesiąc potrenuję pod okiem jakiegoś dobrego trenera i ja za miesiąc będę mogła brać udział w zawodach Pucharu Świata i zdobywać jakieś medale. No nikt rozsądny w to nie wierzy. Nikt nie wierzy, że w miesiąc możesz osiągnąć taki poziom mistrzowski, który ci da y, takie efekty, jakie osiągają wybrani. A jeżeli chodzi o pieniądze, nie mamy z tym problemu. Ktoś przychodzi do nas obcy i mówi: słuchaj, poświęcisz cztery minuty dziennie i będziesz zarabiała tysiąc miesięcznie. I, i, i nie wiem, i są ludzie, którzy myślą, że Okej, dobra, nie ma w tym nic dziwnego, że za cztery minuty dziennie mogę zarabiać tysiąc miesięcznie. Dobra, daj mi ten sposób, nie? Nie ma tak. Nie ma czegoś takiego. Nie ma dróg na skróty. Nie, nie da się zarabiać szybko. Ile, ilekroć ja zarobiłam jakieś większe pieniądze przez internet, a zdarzało mi się kilka razy, że miałam jakąś sprzedaż kursu nie na miliony, ale na przykład, że z jakiejś jednej sprzedaży zarobiłam trzydzieści tysięcy złotych, albo nawet teraz mamy sklep internetowy z akcesoriami do drinków, jest środek grudnia, ludzie kupują prezenty świąteczne. Wczoraj mieliśmy zamówień na jakieś trzynaście i pół tysiąca złotych, z czego zysku będzie pewnie jakieś trzy cztery tysiące. I to nie jest tak, że to jest cztery tysiące zarobione jednego dnia. Ja nie pójdę do kogoś i nie powiem mu, słuchaj, ja ci dam sposób, jak zarobić cztery tysiące jednego dnia, bo tego się nie zarabia, nie zarabia się tego jednego dnia. My, żeby zarobić coś w grudniu, to od wakacji planujemy, ile potrzebujemy towaru, piszemy do naszych dostawców, czy ten towar będzie dostępny, zamawiamy go, no bo też nie zostawiamy sobie wszystkich dostaw na listopad, no bo to jest niestety <laughs> sporo pieniędzy, które trzeba w ten towar włożyć, więc zamawiamy go sobie sukcesywnie. Przez cały rok testujemy jakieś reklamy, które działają, które nie działają, ile pieniędzy na co będzie potrzeba i jaki to jest stopa zwrotu z tego. Przez cały rok się uczymy, przez cały rok dopracowujemy jakieś tam systemy, metody i tak dalej i w grudniu zbieramy dopiero efekty, to znaczy przez cały rok też oczywiście sprzedajemy, ale w grudniu te efekty są takie bardziej spektakularne. Ale nie da się tego zrobić od razu, dlatego jeżeli ktoś Ci proponuje jakąś drogę na skróty, to naprawdę bądź ostrożny. Przypomnij sobie, że nie ma dróg na skróty. Nie ma tak, że coś można zrobić łatwo, nie ma tak, że coś można zrobić szybko. Jeżeli ktoś Ci mówi, że tak jest, że możesz coś zrobić szybko, bez umiejętności, bez żadnego przygotowania, e, nie wiem, gdzieś tam pomiędzy kawą a herbatą od rana, to ja Ci mówię, ściemnia albo sam tego nigdy nie próbował. Nie ucz się od takich ludzi, którzy, którzy tego nie próbowali, ucz się od ludzi, którzy byli tam, gdzie Ty chcesz dotrzeć. Tylko takich ludzi słuchaj, tylko takich ludzi rady bierz sobie do serca. O, nagadałam się <laughs> i to tyle na dzisiaj. Dzięki za wysłuchanie tego odcinka podcastu To się opłaca. Zapraszam na mój kanał na YouTubie, który nazywa się tak jak ja, czyli Agnieszka Skupieńska. Tam pojawiają się materiały wideo na temat prowadzenia sklepu internetowego. A że ja swój sklep internetowy mam, no to mówię tam o tym, co sama sprawdziłam i co wiem na pewno z własnego doświadczenia, a nie z teorii i przeczytanych książek. Dzięki, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!